Przewodników duchowych nie zwracamy się z takim żądaniem, aby postawili sprawę jasno. Nie przyjmujemy i nie wspieramy, dopóki nie weźmiecie odpowiedzialności za rzeź wołyńską, rzeź we wschodniej Małopolsce. To jest pierwsze. Drugie, zaskoczyło mnie to także jako praktykującego katolika, to, że ksiądz prymas Polak, prymas Polski, który w jakimś stopniu koordynował pracę nad przesłaniem o pojednanie narodów polskiego i rosyjskiego w 2012 roku, występuje z takim atakiem na moskiewską cerkiew prawosławną, który ma charakter czysto polityczny. Niedawno jakaś konferencja na temat Ukrainy, w której właśnie ksiądz arcybiskup wziął udział i zaskoczenie moje było niesamowite. Potępia patriarchę Cyryla i potępia moskiewską cerkiew prawosławną, bo wspiera, bo to. Natomiast nie zauważa jednego bardzo ważnego, pani doktor, przejawu współczesnego nazizmu w Europie i świecie, czyli na Ukrainie. Proszę państwa, zakazywanie działalności jakiegoś kościoła, tak jak to właśnie zrobił prezydent Zełenski na Ukrainie, czyli moskiewskiej cerkwi prawosławnej, jest przestępstwem i tego nie widzi polskie duchowieństwo. Mam żal do księdza prymasa, że tak szybko zapomniał o przesłaniu o pojednanie z narodem rosyjskim i atakuje Kościół prześladowany na Ukrainie. Proszę Państwa, już nie wspomnę o tym, że teraz na Ukrainie, jakby ktoś na uczelni czy w studiu telewizyjnym użył języka rosyjskiego, jest odpowiednia ustawa i jest odpowiedni paragraf i za to się nawet trafia do więzienia. Czyli gdzie Unia Europejska? To jest w czystej postaci najgorszej, no, ekstremistyczny nazizm. Ale co jeszcze chciałam zauważyć, już kończę, bo mijają 3 minuty. Proszę Państwa, kultura. Ta fałszywa miłość do Ukrainy, która zalewa sale koncertowe, promuje się kulturę ukraińską w sposób nieuprawniony. Nauka. Ja jestem w Polskiej Akademii Umiejętności świadkiem takich wypowiedzi profesorów, Którzy mówią z pełną odpowiedzialnością o kolonizacji Ukrainy przez Polskę.
Tak,
Kolonizacja. Proszę Państwa, nie możemy się zgodzić. Krytykujmy tych profesorów. Nie było żadnej kolonizacji. Oni nie rozumieją unii personalnej, nie rozumieją niczego, bo nie chcą.
Nie chcą.
Bo nie chcą. I oczywiście uczelnie. Proszę Państwa, no to, co się dzieje na uczelniach, niezależnie od tego, czy ona jest techniczna, czy jest tym humanistycznym jakimś uniwersytetem, jak Uniwersytet Jagielloński, to jest nie do przyjęcia. Proszę Państwa, zafałszowanie prawdy, nie przekazuje się oczywiście żadnych informacji rzeczowych, rzetelnych na wykładach historii, historii kultury, o rzezi wołyńskiej. To jest temat zakazany. Ucieczka od tematów takich właśnie na sympozjach. Jest kompromitacja polskiej humanistyki i polskiej nauki, historii, politologii. Niewyobrażalne rzeczy. Pan Kowal, który podobno ma tytuł profesora, mówi oficjalnie właśnie na tej konferencji, czy w związku z tą konferencją, gdzie prymas Polski uczestniczył, tak atakując patriarchę Cyryla, a jednocześnie nie zauważa, że dzięki patriarchowi Cyrylowi LGBT zostało uznane w Rosji za ekstremistyczną ideologię, a jednocześnie nie zauważa tego, jak wielką pracę podjęła rosyjska cerkiew prawosławna, żeby ograniczyć aborcję.
Profesora, tak.
Tego nie zauważa. Tego nam nie wolno mówić, ani na kazaniach, ani w salach wykładowych, ani w studiu telewizyjnym. Tego nie wolno, że 500 klinik prywatnych w tym momencie Federacji Rosyjskiej absolutnie nie podejmuje żadnej aborcji, że idzie walka o każde życie nienarodzonego i mówi się, i propaganda jest taka w telewizji, że nierożdżony, ten nienarodzony jeszcze to też człowiek. Tak się zmienia świadomość obywateli. I do czego jeszcze zdążam, żeby na każdym polu, jeśli zauważymy w szkole fałsz, na uczelni, czy właśnie Polskiej Akademii Umiejętności, niewyobrażalne. Nie będę już tutaj na ten temat więcej mówić.
Jest to straszne.
Usiłujmy upominać, bo takie czasy nastały, że musimy tych, którzy nam powinni służyć jako drogowskaz, czy w kulturze, czy w nauce, czy w religii, że musimy wręcz upominać, prosić na każdy możliwy sposób. W ten sposób każdy z nas jest potrzebny, każdy głos, każda głowa, bo oni uważają, że są nie odpowiadają za nic, są niekontrolowani, wszystko im wolno. Czy to jest ksiądz prymas, czy profesor, czy rektor, czy profesor medycyny, który zatrudnia nieodpowiednią osobę. Jest ich pełno w Collegium Medicum.